Cześć, witajcie w Ugotowani TV. U nas w rodzinie bardzo lubi się szarlotkę, bardzo też lubimy chodzić po górach i kiedyś próbowaliśmy w każdym schronisku górskim szarlotki i wystawialiśmy sobie rankingi za te szarlotki. Dzisiaj przygotowałam szybką, sypaną szarlotkę, która z powodzeniem może konkurować z pieczonymi i pracochłonnymi szarlotkami. Jest idealna i przesmaczna w połączeniu z lodami i podawana na ciepło. Koniecznie zobaczcie film i dajcie znać, czy też robiliście już taką szarlotkę i też Wam tak smakuje jak nam. Zapraszam.
Zaczynamy od nagrzania piekarnika. Piekarnik nastawcie na 200 stopni i niech się nagrzewa. I okrągłą blaszkę tortownicy o średnicy 24-26 cm posmarujcie masłem i posypcie bułką tartą. A w misce mam jabłka. Możecie użyć dowolnej odmiany jabłek. Ważne, żeby były soczyste i na tarce o grubych oczkach teraz należy je zetrzeć. Do jabłek dodajemy teraz 3 łyżki cukru oraz cały cukier wanilinowy. Wszystko teraz należy dokładnie wymieszać i odstawić na bok. Jeśli chcecie, możecie dodać też trochę rodzynek albo cynamon. Do miski wsypałam szklankę białej pszennej mąki. Dodaję teraz szklankę kaszy manny, 3/4 szklanki białego cukru, 1 cały cukier wanilinowy oraz 2 łyżeczki proszku do pieczenia. Całość należy teraz dokładnie wymieszać. Do wysmarowanej tortownicy wsypuję 1/3 suchej masy, delikatnie ją wyrównuję i wykładam na to połowę jabłek. Ponownie wykładamy 1/3 część suchej masy, dokładnie posypując nią jabłka. Wykładamy resztę jabłek, dokładnie je tutaj tak uklepując i na to ostatnią część już suchej masy.
Na cieście układam wiórki zimnego masła, może to również być margaryna. Teraz ciasto wstawiam do nagrzanego już piekarnika na około godzinę, na środkową półkę, grzanie góra-dół.
I kochani, gotowe. Ciasto spędziło w piekarniku równą godzinę, ale potrzeba trochę więcej czasu i cierpliwości, bo żeby zacząć kroić ciasto, to musi chociaż troszkę ostygnąć. W przeciwnym razie, jak będzie za ciepłe, może jeszcze troszkę się kruszyć. Ciasto jest naprawdę wyśmienite. Tak wygląda w przekroju. Idealna, szybka, przepyszna szarlotka. Gorąco zachęcam Was do wypróbowania przepisu i pozwólcie, że wyłączam kamerę. Smacznego!